Siemaneczko, moi drodzy, cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja oczywiście nazywam się CDX i dzisiaj chciałem nagrać odcinek ocenię stanowisk taki mega, mega specjalny, bo jak widzicie, mamy tutaj wideo. Ogólnie to jestem teraz na GoodGameWarsaw, czyli evencie poświęconym gamingowi, poświęconym fantastyce, położonym w Warszawie, w Nadarzynie koło Warszawy, który odbywa się w Tak Expo. I ogólnie postanowiłem, że nagram dla was taki mega, mega specjalny odcinek ocenienia stanowisk. No więc ogólnie siedzę sobie teraz na stoisku World for Gamer i mamy tutaj takie oto całkiem, całkiem ciekawe stanowisko, moi drodzy. Na tym stanowisku mamy mega, mega okej klawiaturkę marki Ozone, świecącą się wszystkimi kolorami tęczy myszeczkę oraz mega, mega okej headsecik. Jak widzicie, kiedy zajrzymy sobie do komputera, również nie wygląda to najgorzej. Mamy tutaj, podświetlamy LEDami komputer z kartą graficzną MSI oraz coolerem Cooler Mastera. Naprawdę mega, mega to wygląda, to okno w obudowie naprawdę, no cóż, przegenialne. A tutaj Emek nagrywa backstage, siema Emek. Ogólnie rzecz biorąc, kiedy usiądziemy do tego stanowiska, zachwyca nas po prostu mega, mega, mega przekozacki monitor 21:9 marki LG. Co najważniejsze, ten monitor charakteryzuje się odświeżaniem 144 Hz. Naprawdę jest to mega ok monitor, szczególnie pod gaming. Bardzo polecam, jeżeli chodzi o gaming monitory 21:9, ponieważ naprawdę, naprawdę dają one radę. Jak sami widzicie, ma on mega, mega gamingowy design, wygląda po prostu przeepicko i dodaje całemu temu stanowisku dosłownie pazura. Z troszeczkę dalszej odległości stanowisko to również prezentuje się mega, mega ciekawie. Mamy tutaj bardzo, bardzo okej ogólny look tego stanowiska, wszystko bardzo fajnie się prezentuje. Niestety niektórzy ludzie są śmieciarzami i zostawiają tutaj różnego typu ulotki. Nie polecam ogólnie takiego zachowania, ale ogólnie mega, mega okej stanowisko. Poza tym na tym stanowisku mamy mega, mega okej fotel marki Diablo Chairs. W ogóle polecam wam markę Diablo Chairs, mam również ich fotel i bardzo, bardzo serdecznie polecam. Ogólnie rzecz biorąc, jest to mega stanowisko z bardzo, bardzo dużą ilością bajerów, które wygląda po prostu przebajecznie i jak na event jest bardzo, bardzo dobrze. Jedynym mankamentem tak naprawdę tego stanowiska jest to, że całkowicie nie ma na nim LEDów. I z tego powodu, moi drodzy, jest mi naprawdę bardzo, bardzo przykro. Nie ma na tym stanowisku niestety LEDów. No i cóż, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Dziękuję za oglądanie. Bang dla was. Siemaneczko, pa pa.